Są wymogi regulaminowe, które są określone w regulaminie Miss Polonii i tych się musimy trzymać w szczegółowości. Natomiast co należy rozróżnić, to to, że wybory Miss Polonii to nie jest to samo, co angaż w agencji fotomodelek. Nie patrzymy w szczególności, żeby dziewczyna była chuda, prawda, wysoka. To jest jakby poboczny temat, natomiast interesuje nas to, żeby dziewczyna miała to coś w sobie, żeby swoją osobą no, coś mogła zaprezentować i no po prostu miała tą iskrę taką, która pozwoli ją wyróżnić na tle innych dziewcząt. Oklepane tak zwane hasła, jakie niektóre dziewczyny rzucają, nie mają aż tak dużego wpływu na to, na decyzję jurorów. Na pewno chodzi o pewien stopień elokwencji, sposób wypowiadania się, również chód, jak się prezentują, no i jak sobie radzą ze stresem. Też staraliśmy się w kilku pytaniach ten stres rozładować u dziewczyn, no i to zwykle się udawało, także mam nadzieję, że dziewczyny nie były zbytnio zestresowane.
Pytaliśmy właściwie to, co napisały dziewczyny o zainteresowaniach, czy co chciałyby zmienić, gdy zostaną Miss Polonia 2011, więc raczej opieraliśmy się na formularzach. Nie pytaliśmy, po prostu nie zadawaliśmy pytań, które brały się znikąd.
Czy w tych formularzach pojawiały się jak zwykle odpowiedzi, że dziewczyny chcą ratować świat, zażegnywać konflikty wojenne?
Tak, połowa chce ratować świat. Połowa chce ratować świat, niektóre zwierzęta, niektóre dzieci. Także, ale to jest normalne, bo tak właściwie ciężko odpowiedzieć na takie pytanie, co byś chciała zmienić lub co byś chciała zrobić.
A jakie mają pomysły na to, żeby coś zmieniać? Podają jakieś rozwiązania, czy po prostu mówią, że fajnie by było coś zrobić?
Nie, że fajnie by było. No jeżeli tam troszeczkę je pomęczymy, to coś tam mają jakieś pomysły, ale zazwyczaj to są takie stereotypowe, pozyskać sponsora i pomóc. Tak.
Okej, a powiedz mi, dlaczego one tutaj przychodzą w ogóle? Czy mają jakieś cele i ambicje z zawojowania świata, czy po prostu sprawdzenia siebie? Jakie na takie pytania są odpowiedzi?
Myślę, że dziewczyny chcą po prostu się pokazać, być księżniczką, mieć koronę, stanąć na wielkiej scenie, pokazać się wszystkim. Myślę, że to o to chodzi.
Siento que me encantas.
Studiuję europeistykę i drugi kierunek filologia rosyjska.
Dlaczego chcesz zostać Miss Polonia?
Chciałabym przede wszystkim dumnie bronić ten tytuł. No i mam nadzieję, że niedługo uda mi się dostać obywatelstwa i będę rzeczywiście mogła to zrealizować. Modeling to jest po prostu moja pasja, moje hobby i uważam to jako takie dodatkowe po prostu zajęcie. Nie jest to takie pierwsze, moja praca taka rzeczywista, a po prostu tak jako hobby, jako moja pasja. No, nie wiem czy wiele, ale znam rosyjski, białoruski, polski, angielski, niemiecki i obecnie uczę się chińskiego.
Powiedz mi, co będzie, jeżeli się nie uda? Będziesz próbowała dalej?
Już nie mogę niestety, ponieważ w następnym roku w grudniu kończę 25 lat, więc to mój ostatni rok, kiedy mogę siebie spróbować. No, życie jest różne, więc nie wiem, zobaczymy jak będzie.
Myślę, że taki tytuł może poszerzyć szanse na pracę w tym zawodzie, prawda?
Tak.
Ma się już, można to sobie wpisać do portfolio, zawsze inaczej jest się patrzonym na taką osobę.
Czyli wy na co dzień zajmujecie się modelingiem?
To znaczy modelingiem zajmuję się, jak mam wolny czas, bardzo lubię to robić i czasami jak są jakieś zlecenia komercyjne, to również także.
Dokładnie, na co dzień ja osobiście studiuję, a modeling to w wolnej chwili.